Siema. Jak widzicie, po długiej przerwie znowu jesteśmy w tym, w zimie, w zimie jesteśmy i kij. Pucybut. A, właśnie. W związku z...
Witaj. Kim jesteś?
Fuck, zamknij się.
Jestem Pucybutem. Jeśli chcecie.
A kija tam.
Dzięki. Nie skorzystam.
Co ja chciałem powiedzieć? W związku z tym pucybutem i tymi innymi dziwnymi zawodami, czy jak to tak mogę się wyrazić tutaj, dowiedziałem się, co to jest ten wykidajło. To jest bramkarz. No, taki wiecie, do restauracji, znaczy teraz w restauracjach nie ma, ale chyba wtedy, znaczy restauracji, do baru raczej. No, ale idziemy, no, tak. Idziemy teraz do temu domu detektywa. No niezbyt dużo tu ma, jak ostatnio mówiłem. Zniszczony regał. Co tu ma fajnego? Serek, nie chcę serka. Ale skrzyneczce pewnie coś będzie miała. O, książeczka, przewodnik po Wyzimie. Prum, prum, prum. No, fajne są te przejścia. Bardzo mi się to ładnie podoba. To jest Raymond. Czekaj, Raymondo. Nie mogę. Szafa. Tak wiecie, no obrabujemy go, no. Nie krzyczy, no to jest okej. Tu jest jeszcze szafa. O, krzesiwo mi się przyda. I właśnie kto to płacił za te... Kto to płacił? A nie, no za te emblematy.
Proszę, proszę, któż to zawitał w nasze skromne progi?
Fajne oczko.
Zapraszamy.
Ten monoklon?
Geralt z Rivii.
Mony...
Wiedźmin, rezun jakich mało.
A, tak.
Twoja legenda cię wyprzedza, Geralt. Jak mogę pomóc?
Szukam informacji. Nie wiem, czy trafiłem pod właściwy adres.
Dobre pytanie. Jeśli powiem ci, że pracowałem dla adwokatów Codringera i Fena, to wystarczy?
Te nazwiska nic mi nie mówią, ale wierzę, że to dobra rekomendacja.
Jako profesjonalista z całą pewnością rozumiesz, że informacje mają swoją cenę.
Fuck, no.
Zapłacę.
Słucham cię uważnie, Biały Wilku.
Interesują mnie osobnicy noszący brosze w kształcie salamandry.
Interesują mnie osobnicy noszący brosze w kształcie salamandry.
Tak się składa, że jestem w posiadaniu informacji na ich temat. Zanim przejdziemy do konkretów, chciałbym wiedzieć, dlaczego interesujesz się tą sprawą.
Mamy rachunki do wyrównania.
No.
Podobnie jak ja. Moje zwierzenia kosztują 100 orenów.
O ty szicie.
Oto pieniądze. Teraz powiedz, co wiesz o szefie Salamandry.
Sprawą salamandry zajmuję się od jakiegoś czasu. Mam pewne informacje.
Kontynuuj.
Salamandrą dowodzi Azar Javed, zerikański czarownik. To bardzo groźny przeciwnik, praktycznie poza moim zasięgiem. Ma kontakty i środki wystarczające, by wpływać na sytuację w mieście.
Widziałem próbkę jego możliwości. Coś jeszcze?
Podejrzewam, że działają na dużą skalę. Chodzi o coś więcej niż o złoto, być może o politykę. Prowadzą też eksperymenty genetyczne, bardzo niebezpieczne eksperymenty.
W tamtych czasach.
Zwykli bandyci nie mieliby ani wystarczającej wiedzy, ani środków.
Kto może pracować dla Javeda? Domyślasz się?
Kapitan Straży Miejskiej, który umorzył śledztwo w ich sprawie, znika gdzieś na całe noce. Porozmawiaj z nim, może uda się coś z niego wycisnąć.
To wszystko?
Jest jeszcze drugi trop. Straż Miejska przetrzymuje pewnego człowieka, który ma ważne informacje.
Straż? Gdzie? W lochu?
Tak, to nasza szansa. Musisz znaleźć sposób, żeby przesłuchać tego więźnia. Spróbuj dowiedzieć się jak najwięcej od strażników.
Masz to jak w banku. Ludzie często mi się zwierzają.
<laughs> Informacje od niego mogą być bezcenne. Powodzenia.
Wiesz coś więcej o więźniu z Salamandry?
Możliwe, że to jeden z dowódców. Niestety straż chwyta raczej drobnice, a grube ryby zostają na wolności. Wszystkiego dowiemy się, jak przesłuchasz więźnia.
Zobaczymy.
Jeszcze jedno. Sądzę, że jesteś śledzony.
Co sugerujesz?
Pokrzyżujmy ich plany. Poczekaj u mnie chwilę, zaczną im puszczać nerwy.
I zaskoczymy tych, co chcą zaskakiwać. Wyjdę o północy.
Czyli co? Aha. No, myślałem, że będę sobie miał medytować, a nie. No jednak ktoś mnie śledzi.
Wiedźmina coś długo nie ma.
Musiał wyjść inną drogą. Nieistotne.
Pozytywnie prawdziwie, suponuję, że pułapka jest gotowa.
Owszem. Zajmij się zadaniami w dzielnicy handlowej.
O kurde, będę musiał walczyć.
Zostawię sprawę w rękach naszego najlepszego agenta.
Cześć dziewczyny. O, walczę!
Equipment, bo chyba zdednę. Zdednę. Nie mam tu żadnych takich eliksirów, które by przywracały od razu życie. No oprócz tej jaskółki, ale... Księga Puszczyka. Zlecenie, kot. No nie mam, no. Będzie ciężko. Woda. Nie, to jest energia. No to nie przyda mi się. Dobra. Ugh! Dobra. Chwila, ten magister, on gdzieś tam polazł, ale najpierw tu gdzieś chyba. Ja nie mogę tu iść. Pozbieramy sobie, a co mi tam? Ktoś za to płaci, więc... Pozbieram ten znacznik. Czemu nic nie mówi? Ci se tu stali, a ich zabijałem fajnie. Już byłem przy tych... Tu jest jeszcze jakieś... Smarowidło. Dobra, to mi się nie przyda, to też, to też. Okej, to co teraz? What's next? Dziennik. Kapitan. Dobra. Gdzie są zadania? Vivaldiego trzeba przeczytać. Przepytać. Vincent. Vincent. W karczmie miś kudłacz. Teraz jest wieczór, to idę do misia. Shit, ile ich tu jest.
Kurde. Najpierw idziemy do misia kudłacza.
Jaja mnie swędzą.
Fajnie.
To nasza dzielnica, już cię tu nie ma. Won!
Okej, idę stąd.
Pięści mnie świerzbią.
Fajnie. Karczma, miś kudłacz. Mhm. Bębniarz, oprych, podróżny posłaniec.
Witaj! Czego tu szukasz, przybyszu?
Słyszałem, że skupujesz biżuterię.
O!
A nawet jeśli, to co?
<laughs>
Napijesz się ze mną?
Jasne, w towarzystwie zawsze raźniej.
Coś jeszcze pijemy?
I mówię mu, że te papiery są warte fortunę. Ojojoj, a cóż to miało znaczyć? O co chodzi?
Chcę sprzedać broszę.
Podychę za sztukę.
Umowa stoi.
O co chodzi?
Mów, kto płaci za broszę. Albo załatwię cię tak, że rodzona matka cię nie pozna.
Chciałem go lekko zmiękczyć, no ale nie wyszło.
Wynoś się, nic ci nie powiem. Wynoś się, nic ci nie powiem.
Fuck, źle to załatwiłem. Nie mam tych broszy, czyli jednak nie sprzedałem.
Wynoś się, nic ci nie powiem.
Witaj, białowło.
Innym? To znaczy jakim?
O, mamy tu zaplecze, a na zapleczu miękkie łóżko.
O kurde.
To jak będzie?
Fu, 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 fu. Pokaż mi swoje towary. Kusi mnie dwójka.
Dzieje się coś ciekawego?
W zasadzie to mało. Chłopaki leją się po pyskach, inni obstawiają, czasem tłuką przyjezdnych. W sumie nudy.
Idziemy na zaplecze.
Oj, oj, oj.
Żartowałam tylko. Mój chłop urwałby mi głowę, jakbym z tobą poszła. Strach pomyśleć, co urwałby tobie.
O.
Może jednak zaryzykujemy?
Nie, ostatnio sprał mnie tak, że wyplułam zęba.
Ostatnio. Ma coś fajnego. Nie, a to zapomniałem, że to jest taki ten... A nie, to mogę jej sprzedać ten shit cały. Chwila. Bardzo pasjonujący odcinek, no nie? Wódę sprzedaję. No i fajnie, nie? Dobra, teraz trzeba szukać tego gościa.
I mówię mu. Psia mać.
Kurde, no nie ma, no.
Ja mówię, że taki oczytany panicz to na pewno pozna.
Ba... Koliman.
Kupujesz coś?
Chwila.
Bywaj.
Jeszcze raz sobie spróbuję przeczytać. Gdzie to było? Nie znaleźć, no. A, jeszcze do tego Kalsteina muszę iść. A nie, to było w tym poprzednim to nawet. Miałem sobie poszukać mocniejszego przeciwnika. O, powinienem spotkać się z posłańcem, który... Aha. To właśnie, no, nagroda <laughs> za proszę. To właśnie był ten gościu.
Czego chcesz, odmieńcze?
Chcę zadać kilka pytań.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu.
Zanim policzysz do trzech.
No proszę, wilczek warczy.
Gardzę takimi jak ty.
Pogarda, wilczku, to przywilej ludzi światłych i rozumnych. W innych przypadkach jest przejawem zwykłego gówniarstwa i ciemnoty. Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę.
Co słychać?
Co słychać?
Stare kurwy nie chcą zdychać.
<laughs> Ja widzę, że gadatliwy.
Komu by tu przypieprzyć?
Zrąbałem, wiem.
Wynoś się, nic ci nie powiem.
A.
Bywaj.
No dajże trochę. Nosem
Tutaj.
Nie przesadzasz z tym mamy?
Dobra.
To pewno po pysku dostanie.
Idziemy dalej. Nic tu ciekawego nie było. Zwaliłem jakiś zaś quest. Dobra, idziemy gdzieś indziej. Może to będzie coś ciekawego. Ja chcę grać w grę. Muszę zapytać o srebrny miecz. O, mogę iść tutaj. Albo do tego. Nie, idziemy tu. Jedziemy od początku. Wskaż miejsce na mapie. Dom pasera Talara. Dobra. Szkoda, że tu nie można. On tak biegnie, tak dziwnie. Bramkarze. Drzwi do domu baraniny.
Spać mi się chce.
Łaminie. Chwila. Muszę zobaczyć na mapkę. No oczywiście, że tędy nie przejdę. Muszę się wrócić. A nie, tu nie da się podskakiwać. Und. Co dalej? We prawo. E? A chyba, że mam tędy przejść. Co jest?
Przejścia nie ma!
Chcę wejść do szpitala.
Why? A nie chcę wejść do szpitala.
W szpitalu są chorzy na zarazę. Nie będziesz mi tu choroby roznosił. Marnujesz mój czas.
Nie chcę wejść do tego, ja chcę sobie przejść tędy. O, nieznana roślina. Nie mogę zbierać nieznanych. No, idź. A to co to jest? Dobra. A, tu jest dom pasera. Tak go w nocy on sprząta.
Jestem paserem, sprzedaję i kupuję.
Czym handlujesz?
No to ładnie.
Wszystkim, czym warto. No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Napijmy się. Straż znalazła cię, więc mi zajmujesz się też hazardem. Wyjaśnij mi, dlaczego straż toleruje twoją działalność.
Straż znalazła u ciebie wiedźmiński miecz.
Po pierwsze, kurewska straż. Po drugie, co ci do tego?
Niedawno był tu inny wiedźmin. Berengar.
To nie była jego brzytwa.
Skąd możesz to wiedzieć?
Mam trochę gratów twojego kumpla. Kosior pochodzi z innego źródła.
Inne rzeczy?
Inne znaczy nie miecz, rozumiesz? Na przykład mogły to być jego zafajdane kalesony.
W takim razie skąd miałeś wiedźmiński miecz?
Co dostanę w zamian?
Nie zaszlachtuję cię jak wieprza.
Uczciwa oferta.
Nie.
Kupiłem go od pewnego typa w karczmie pod misiem kudłaczem.
Cechy szczególne?
A, nie są ci potrzebne. To najbardziej znany gracz w kości w okolicy.
A więc dalej.
Skąd masz rzeczy Berengara?
Jesteś kurewsko uparty koleś. Od pośrednika.
Talar, chyba się nie zrozumieliśmy. Nie interesuje mnie pośrednik. Potrzebuję informacji o Berengarze.
To kurwa nie do mnie.
No, wyprzedni.
Twój koleżka Wiedźmin pracował dla alchemika Kalksteina. Te informacje masz gratis. Za każdą następną policzę normalnie.
Wyjaśnij mi, dlaczego straż toleruje twoją działalność?
<laughs> Tajemnica zawodowa. Trzeba się umieć ustawić.
Ustawić?
Jestem potrzebny zarówno kurewskim strażnikom, jak i chędożonym złodziejom. To prawdziwa sztuka, Wiedźminie.
Panie klienci.
Ze wszystkimi mam układy. Dlatego jestem nietykalny.
Ta.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
No jasne. Ale gdzie masz ten mieczyk? Uuu. A, jeszcze związek z salamandrą. Nie ma tu nic fajnego. Dwuręczny topór stalowy, a to jest... No to jest wiedźmiński miecz stalowy, a temerski miecz żelazny, srebrny. O, to mi się przyda. Fuck, ile to kosztowało. Dobra.
Słyszałeś o salamandrze?
Jebane gady, słyszałem, ale nie mam bladego pojęcia, czego chcą.
Płazy.
Co kurwa?
Salamandry to płazy. A teraz mów, co cię z nimi łączy.
Nic kurwa nie wiem.
Robisz interesy z salamandrą?
Co ty ochujałeś?
Skąd miałeś rzeczy Berengara?
Jestem chędożonym paserem. Wiesz, kto to jest paser, czy mam ci rozrysować?
Rozrysuj.
Czy ty myślisz, że pytam każdego pieprzonego złodzieja, skąd ma towar?
Ja ci coś rozrysuję. Pewna organizacja, Salamandra, ma na pieńku z Wiedźminami. Wiedźmin Berengar znika, a jego rzeczy trafiają do pasera. Do ciebie. Nadążasz?
Chędożyć rysunki. Nie mam nic wspólnego z żadnym Berengarem. Moi dostawcy mogą wiedzieć więcej. Poza tym nie utrzymałbym się w branży, gdybym sprzedawał trefne towary, z którymi mam bezpośredni związek.
Wierzę ci.
No dobra.
Ponieważ jednak istnieje domniemanie niewinności, załóżmy na razie, że to nie ty.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać. Jak do czegoś dojdziesz i będziesz potrzebował informacji, przypełznij, to pogadamy.
Przypełznę. To where teraz? Z hazardzistą. Muszę... Aha. Z tym Kalksteinem trzeba pogadać, bo on ma jeszcze mi kasę dać. Tu jest Kalkstein. Mi kasę wisi. Nie ma tak, że boli. Gdzie on mieszka w końcu? Aha, tak. Tu pójdziemy, tu i tu. Dobra. Ale fajny był tam ten gościu, taki miły. Dzielnica nie ludzi. Nie wiedziałem, że mogą mnie w tej grze zaatakować. W środku miasta do tego. Dlaczego on mnie tak różnie, no? Kciu. Nie, pieska nie zabijamy. Znowu ta salamandra. Silny narkotyk. Uuu, on ma jeszcze więcej. Dla może gdzieś tu żarcie będzie. Bym sobie coś zjadł. O, beczki tu są. Nie, nie ma. Więc są jeszcze jakieś szczątki. Dzielnica nie ludzi. Bardzo słodko. <laughs> Słodko. O, reklama jakaś. Schowaj to. Gdzie jest to wejście do tego? A tu jest Kalkstein. Spoko.
Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie zaatakuje. Siema, sorry za taki ten, ale wyrzuciło mnie po prostu z gry. No nie wiem, coś się stało. Dobrze, że autozapis nie był dość daleko, no to szybko odrobiłem to, co tam z wami zrobiłem. I wracam. Wracam. Kurde, taki nawyk ze Skyrima. O, tu jest Kalkstein. Cześć.
Nareszcie jakiś śmiałek odpowiedział na moje ogłoszenie i to sam wiedźmin Geralt.
Znowu się spotykamy.
Geralt.
Znów potrzebuję twojej pomocy.
A, to jest ten małpi taki.
W czym?
Sprawa jest poważna. Natrafiłem na odkrycie, które może się okazać kamieniem milowym w rozwoju alchemii.
Chętnie posłucham.
Dobra.
Pracował dla ciebie wiedźmin Berengar.
Ach, miałem nadzieję, że się nie dowiesz.
Chcesz mi o czymś powiedzieć?
Och.
Prawda jest taka. Wynająłem go, by zbadał tajemnicę wieży na bagnach. Nie chciałem cię niepotrzebnie straszyć. Wciąż mam plany odnośnie tej wieży.
Wynająłeś go, a on zniknął bez śladu. Nie mów, że nic o tym nie wiesz.
Właśnie dlatego chcę, abyś ty rozwiązał zagadkę wieży. Może przy okazji dowiesz się, co przytrafiło się Berengarowi.
Czyli nie wiesz, co się z nim stało?
Nie tylko ja pożądam ukrytej tam wiedzy. Moi konkurenci mogli uderzyć w Berengara. On się czegoś obawiał. Zostawił w depozycie księgę. Proszę, oddasz mu, gdy go spotkasz. Do tego czasu możesz z niej korzystać.
Spoko. Ale ja chciałem...
Chciałeś mi dać zlecenie.
Wiedźminie, masz szansę mi pomóc w dokończeniu dzieła mojego życia.
Znam tę bajkę na najwyższym...
A, to przed chwilą powiedział.
Nie przerywaj.
Gdzie tu W skrócie.
Ma do...
Ładna sumka. Coś...
Gdy w legę noc wiem przy taką...
Gdzie masz nam... Przenieść...
Dobra, wiecie co, nie interesuje mnie to. <laughs> Jeśli chodzi o wieżę, ja sprawię ogłoszenia, jak dostać się na bagna.
Jak dostać się na bagna?
Wyjdź zachodnią bramą na groblę, prowadzącą do starej Wyzimy.
I co dalej?
Powinieneś znaleźć tam prom i przewoźnika.
Prom kursuje w obie strony?
Tak, na bagnach jest mała przystań. W pobliżu znajduje się wioska ceglarzy.
O Boże, ile danych.
Dzięki za wskazówki. Przychodzę w...
Masz dla...
Nie, chodzi mi o krew guli.
O właśnie.
A tak, to jeszcze z przedmieścia, prawda? Nieważne. Masz ją?
Tak, oto ona.
No.
W zasadzie już jej nie potrzebuję. Ale niech będzie, kupię sobie na zapas.
Ile dostałem?
A, stówę. Matko, ile do czytania. Może on coś wie.
Porozmawiajmy o Wygląda na to, że masz jakiś...
Chyba żartujesz je.
To właśnie chciał.
O co konkretnie?
Pewne... To podejrzane, że ludzie, których wynająłeś...
Nie wiem, kto ścigał Beren.
Nie próbowałeś...
Nie bądź głup.
Nie wierzę. Te poszlaki to za mało bym zdecydował.
Właśnie, nie traćmy czasu. Jak znajdziesz tego przestępcę, z chęcią ci pomogę.
Dobra, <laughs> no, wróćmy do pracy. On poszedł się legnąć. Jeśli znajdę nowe śledztwo. Nie, idę go obrować, nie chce mi się. Zresztą, co teraz mam zaznaczone? A, brama na groble, spoko. Aha. Wiecie co, w tym miejscu skończę odcinek. Następnym razem wybierzemy się na te groble. Tak, wybierzemy się na te groble, więc ja teraz sobie poza nagraniem pójdę do Vincenta i Vivaldiego. Więc na razie żegnam się z wami. Cześć.